Wbrew wrogiej propagandzie, która usiłowała okręty polskie utrzymać z dala od kraju, wrócili do Gdyni łodzie podwodne Sęp, Ryś i Żbik oraz statek szkolny Dar Pomorza. W porcie wojennym na Oksywiu przedstawiciele rządu, wojska, organizacji społecznych oraz wielotysięczne tłumy Polaków serdecznie witali oficerów i marynarzy, którzy po 6 latach gościny u przyjaznego narodu szwedzkiego sprowadzili okręty polskiej marynarki handlowej do ojczystego portu. Powrót polskich łodzi podwodnych i Daru Pomorza stał się świętem odrodzonej marynarki polskiej i świętem przyjaźni polsko-szwedzkiej. Za bohaterstwo wykazane w walkach z Niemcami i za sprowadzenie do kraju okrętów marynarki polskiej oficerowie i marynarze otrzymali wysokie odznaczenia bojowe. Dekoracji dokonał zastępca naczelnego dowódcy Wojska Polskiego generał dywizji Marian Spychalski. Marynarze polscy stają w pierwszych szeregach tych, co budują podstawę potęgi naszego narodu, flotę wojenną i handlową.